No siemanko, witam was w kolejnym odcinku FIFA czternaście. Tamten odcinek bardzo wam się przyjął i tamten poprzedni też. Yy, więc jedziemy dalej. Gramy oczywiście, no myślę, żeby pograć sobie dzisiaj, nie wiem, ligowy mecz może, co? Co wy na to? Zagramy sobie mecz ligowy, żeby po prostu jakieś punkciki zdobyć, po prostu masakra. Następny mecz lecimy, pokażę wam drużynę. Patrzcie, mamy wreszcie naszego Kamieniego na bramce. A tutaj mamy o wiele fajniejszych zawodników, mamy wreszcie zgranie sto procent, więc o wiele lepiej będzie się grało i na pewno musimy ich roztrzepać po prostu, roztrzepać na, na drobny mak. Patrzcie, tutaj mamy na przykład Eberta, tak, dużo mi to mówi, Moralesa mamy, to z-, mi mówi, Pizziego mamy, Bakka i Pabon, to oczywiście to też mi bardzo dużo mówi, bo na, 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 na napastnikach trochę się ogarnąłem, ale yy, po prostu obrońcy to jest w ogóle dla mnie czarna magia, tak samo yy, ten, yy, ten pomocnik ofensy-, ofensywno-defensywny, nie wiem, czy dobrze to tak mówię, ale menedżera mamy nadal to sam, tego samego, nam nie, nie potrzebna tam żadnego innego. I oczywiście, no, tak jak tutaj macie. Dobra, to już koniec pierdzielenia, zaczynamy grę. Oby nie była, oby właśnie ta gra nie była jak pokaz slajdów, bo, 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 bo właśnie, e, właśnie Siata mówił, że grał ostatnio i, i po prostu był jak pokaz slajdów gra. Jeżeli dobrze to zrozumiałem, pokaz slajdów, czyli dużo lagów, tak? No tak. <laughs> Dobra, wreszcie, znalazło nam coś? Oczekiwanie na przeciwnika. Znajdź nam coś, znajdź nam coś. Mamy wreszcie zgranie sto procent, to jest po prostu pro. No, znalazło kogoś, znalazło. Tak. Bercik piętnaście zero jeden. Dobra, oczywiście nasze szczęśliwe koszuleczki. Niebieskie, tutaj on ma niebieskie. My gramy oczywiście, klikamy OK. A on ma zgranie słabe jakiegoś kurde murzyna ma, znaczy czekaj, rumuńsko, jakiś ukraiński Czeczen, murzyn jakiś ma menedżera. A, składzik też niezbyt dobry, więc... Cienko, cienko, cienko widzę, cienko, cienko.
Z Emirates Stadium w Londynie witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
O Jezu, jak, jeżeli on też FIFA pobiera, albo nie wiem, jeżeli on pobiera jakieś gówno.
Zapraszamy na wielki mecz.
Okej, pełne skupienie. A, jedziesz dalej.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sun Kwang Song.
Ajajaj, ajajaj.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
O ty kurde! O ty kurde, weź czekaj, bo ja muszę tutaj... Nie strzelisz mi gola, nie, nie, nie. Pięknie, pięknie.
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie.
Ty tam Kameni stój na bramkę, ty tam, wiesz, bronisz. Ty bronisz, ty masz najważniejszą funkcję tutaj.
Dobra, podanie. O! Jaka wystawka?
Czy to wykorzysta?
Wystawka.
Uderzenie.
Ło! Ło!
O, lala, jaka bramka!
Mm, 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 Ebert, Ebert. Dobra, dawaj cieszynkę, cieszynkę, cieszynkę jakoś. Nie wiem, cokolwiek. Ło, ło, ło. Dobrze. <laughs> Dobra, bramka była dosyć dobra.
To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jeszcze będę przewijał.
Brawa!
Znaczy nie będę przewijał pokazówki.
Znakomicie to wymyślił.
Pięknie, dobra. Teraz mu pokazałem, że to ja rządzę.
Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
I po prostu to już jest...
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
O, moje, moje kiwanki to już się nie sprawdziło teraz.
Efektowny rajd z piłką. No, z tego miejsca można strzelać.
Pięknie.
Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
Pięknie, odważne właśnie. Biegniesz, biegniesz. Dawaj, murzynku, dawaj. Kurde, ty się nie gap za siebie, no. Ty nie możesz się gapić za siebie. O, nie, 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 nie. Nie będzie podania do kolegi. Gościu, za wolno reagujesz, wiesz, za wolno reagujesz. Ja już tego samego błędu nie popełnię. Ojeju, jak poleciał. Nie miało tak to wyglądać. Poleciał Bercik, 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 nie strzelisz dla naszego kamieniego bramki.
Nie pokonać tym strzałem z dystansu.
Z takiego dystansu na pewno mu nigdy nie strzelisz.
Bardzo dobra interwencja bramkarza. No i nie udało się. Kiepskie przyjęcie i strata.
Nasz bramkarz jest zbyt dobry, żeby po prostu... <laughs> żeby po prostu coś ogarnąć.
Blisko pole karne. Strata, drużyna przeciwna przejmie piłkę.
No niestety, ziomuś, nie udało ci się. Ja już cię tutaj obchodzę. Obchodzę. O, piękne podanie, ale nie wyszło. Nie wyszło. Niestety.
Bradley świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Niestety. Lecimy dalej, lecimy dalej. Lecimy, pięknie. Ajajaj, ajajaj, za późno kliknąłem, za późno.
Mamy dobry, udany odbiór.
Ty tam mu nie podawaj, ty tam mu nie podawaj, niczego nie podawaj. Nie rób tego, nie rób tego. Ty kurde Czeczenie.
Czy to wykorzysta?
Pięknie! Ło!
Oni!
Bramkarz! Ty to jesteś ku...
Piłka wychodzi w pole.
O nie! Mm.
Bradley!
Pięknie wykopuj to! Pięknie!
Morales.
Bra... Ej, wystawiaj się!
Złe podanie i strata w środku pola.
Kurde, ty musisz się wystawiać, ej. Wy musicie się wystawiać, panowie, bo to...
Ryzykownie, ale udanie.
Nie, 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 nie podajesz, nie podajesz mu tam, nie, nie, nie. Ja ci nie pozwolę, żebyś ty mu tam podawał.
No, świetnie go minął.
Uuuu,
Ależ technika.
ale ich jadę i ja, jak chcę. <laughs>
Totalnie zgubił obrońcę.
O Jezu, Jezu.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Jezu, gdyby to był jeszcze gol, to po prostu bym wytrysnąłbym teraz tutaj.
No i mamy przerwę.
Czekaj, dla kogo?
Zaraz sędzia sięga po kartę. Wcześniej sygnalizował
O, ktoś tu sfaulował. <laughs> Ej, czekaj, miał być rzut wolny, nie tutaj ten.
Kurde, no nie udało się. Nieudacznik jeden. Ja ci tam dośrodkuję. Oj, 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 oj.
Dobre przejęcie w obronie.
O, wracać się, wracać się, panowie, wracać się!
Brawo.
Dobrze, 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 ty tam mu nie pozwalaj dojść. Nie pozwalaj mu dojść.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Nie pozwalaj mu dojść, bo tu kurde nie ma takiej roboty z wami, ty kurde, ty degeneracie. Biegnij, biegnij, biegnij. Kurde, biegnij. Ty kurde, Morales, Pizzi, ty masz tam do niego podbiegać, nie? Masz coś robić tutaj.
Kapitalny
Kurde, co ty wyprawiasz?
Niecelne dośrodkowanie.
Boże. O, nie, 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 nie. Tak to my nie będziemy grać. Tak to my się nie będziemy bawić. Bercik, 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 napięcie, napięcie. O, nie, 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 nie.
Czy to wykorzysta?
Bercik, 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 Bercik.
No, będzie gol!
Jest!
No, perfekcją.
Jest, ty Kameni, kurde, ty murzynie! Jezus, jaki ty jesteś dobry. Ło. Toż to jest niewyobrażalne, to jest niewyobrażalne.
Nie, czy to wykorzysta?
Nie.
Tak jest, piękna bramka.
Co to za bramka? Co, jaką ja bramkę straciłem? Wy popatrzcie na to.
Bo w tym momencie jest wyrównanie.
Nie, nie mo... F C... Fuj?
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Nie, ja się pozbieram. Ja mu się zaraz pozbieram.
Morales. Świetnie przewidział to zagranie i przyjął.
Czekaj, jest trochę złe, zła formacja dla mnie jest trochę, ale to już jest granie sto procent, czyli lepiej nie dyskutować już o formacjach.
Bradley. No naprawdę mało brakowało.
No się postarałeś, o ty się postarałeś, ty. Kamenie, wiem, że to nie twoja wina, bo po prostu ustawienie miałeś po prostu takie jakoś, jakieś, jakieś niekorzystne dla ciebie.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Patrz, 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 patrz.
Czy to wykorzysta? No, potężna bomba z woleja.
I też mu nie weszło, i też mu nie weszło. Nie może tak być, bo oni teraz pokazują swój pressing, tak wiecie, że niby są dobrzy.
Czy to wykorzysta? Uderza!
Jezu, co ja wyprawiam, no!
Niesamowite, obronił to tak mocne uderzenie.
Teraz mają rożnego, teraz nie możemy im dać też rożnego.
Będzie rzut rożny. Rzut oka na statystykę. Sylwester!
O kurde, ty dobrze dostrzegłeś tą piłkę, Kameni, bo to jest kurde też trudno.
No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają bramkarza.
O! Dawaj, dawaj tam, dawaj tam do niego, dawaj, dawaj, dawaj.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Nie, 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 tak to nie może być. Valera, Valera, biegnij, biegnij, biegnij. Podajesz mu, podajesz mu.
Ricardo Alvarez.
Wychodzisz, Kameni, dobrze. Podajesz mu tam, podajesz, a źle podajesz. Dlaczego zawsze tak źle podają? Toż to się kurde nie mieści w pale.
Ło. Nie, no dlaczego ty tak to podajesz? No ja tego nie rozumiem, nie zrozumiałem.
Dostrzegł partnera. No strzela!
O, bierz Kameni!
Nie złapał tej piłki.
Pięknie.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Pięknie. Kameni to jest naprawdę dobry bramkarz. Nie wiem, czy nawet nie lepszy niż, Casi- niż Casillas, bo Casillas to też dużo razy tam...
Główkuje. Jest uderzenie.
Kurde, no tylko <laughs> nie, no!
Proszę Państwa.
O, o. Ja mu strzelę jeszcze gola, zobaczycie. Ja mu strzelę, on nie będzie tak, wiecie, cieszył się.
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie.
Pewnie też nagrywa.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
Znakomicie wyskoczył do...
Mamy przerwę, czas na odpoczynek, troszeczkę odpoczną chłopaki.
Jest dwa do jednego po pierwszej połowie.
I lecimy teraz, lecimy teraz dalej, dalej.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
Nie ma zarządzania zespołem, znów mecz.
Myślę, że zareaguje trener.
Gramy.
Zaczyna się druga połowa.
Za bardzo nie są zmęczeni, to jest dla mnie szczęśliwa połowa, jeżeli o to chodzi. To jest dla mnie szczęśliwa połowa, bardzo szczęśliwa, bardzo ją lubię.
Strata w ataku. Odegrał ponownie piłkę.
Tylko od razu już bierzemy na, ustawiamy.
Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to.
Pięknie.
Jakimś cudem broni.
Nie wiem, jak ty, ale jestem w szoku.
Nie no, cudem to nie było. Ja teraz już spokojnie będę, spokojnie, spokojnie. No mają, dlaczego on zawsze wykopuje, ja nie wiem, on ma jakąś skoliozę nóg czy coś takiego, bo wykopuje tak krzywo. I, i tak nie powinno być.
Czy to wykorzysta? Jest okazja?
Bramkarz, po prostu bramkarz złoto, bramkarz złoto, to jest bramkarz złoto.
Piłka poza boiskiem.
On jest na wagę złota. Ale nie, nie...
Sylwestr! Jest! Znakomicie!
Wygramy to, panowie i panie.
Powtórce widać jak na dłoni. Broni niepewnie, źle się ustawia.
Ja nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj właściwie trzeba go milczeć.
Wygramy to, wygramy to. Ja wam mówię, że to wygramy.
Precyzyjnie wykonany rzut rożny. Już nie ma
Wygramy, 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 wygramy. Nie ma, że przegramy.
Świetnie się przedziera.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Strzał, ale prosto w rywala.
Biegniesz, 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 stary, biegniesz, stary, biegniesz, stary. Biegniesz, stary, dobrze!
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ach, dość główkuje bramkę.
Jest! Jest! Strzelił wreszcie ten Ebert!
Proszę Państwa!
Mówiłem, że strzelimy zara! Mówiłem! Dawaj, znów kręć tą głową swoją, znów kręć tą głową! Jest, Ebi, Ebi, jesteś po prostu...
Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
No patrzcie, no patrzcie, i Ebi dobił, i Ebi rzucił się na szczupaka i...
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
O. Pist! Pięknie, pięknie. Teraz właśnie pokazaliśmy, że to, że my nie damy za wygraną, że nie damy za wygraną. Tak łatwo to ja się nie poddam, tak łatwo to ja się nie poddam. Nie, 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 nie. Już pokazuję place'y.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Pięknie!
Szansa na gola!
No, będzie gol?
Kurde, jak ty strzeliłeś, no?
Szansa na dobitkę.
Toż to się nie nadaje w ogóle na skalę światową, kurde, piłki nożnej.
Dobre, skuteczne podanie. Stuprocentowa okazja. Będzie strzelał?
Kameni, ty złoty bramkarzu, ty kurde, ty kurde, tak mi bronisz jaja, że ja po prostu <laughs> masakra, no.
Ale z drugiej strony kapitalnie zachował się bramkarz.
Tylko pewnie teraz musimy naprawdę bronić ten rożny.
Sylwestr! No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Jezus! Nie, oni naprawdę chyba na szczydłach jakiś są, czy coś.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna. Nie sięgnął tej piłki.
Nie, nie, nie. Na szczydłach są jakieś, bo tak dobrze bronią. No, znaczy, bo tak skaczą po prostu.
No, może być groźnie. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Kurde, ty dał nie z wioski, no. On wie, że ja się kiwam tutaj przy polu karnym, żeby tylko przejść przez tą obronę, żeby przejść.
Mają teraz dogodną sytuację od rzutu z autu pod polem karnym rywala.
Przedostać się. Przedostać się na drugą stronę. Nie. Oni mają takie duże głowy, że ja po prostu nie wiem. Zawsze, zawsze z główki są lepsi, bo mają normalnie, nie wiem, jakieś wodogłowie mają czy coś. O nie, ja wiem, wiem, wiem. Bardzo oczytany jest, bardzo oczytany.
Efektowne, świetne podania i dokładne. Piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
O, coś się nie udało, stary, coś się nie udało. Nie, nie, co ja robię, co ja wyprawiam? Weź chociaż teraz większą głowę miej.
Ricardo Alvarez. Bradley.
Widać, widać od razu, że mu tam dośrodkuje. Widać, widać, widać. Oczytanie, oczytanie.
Ależ świetnie uderzył.
Jest! Kurde, dobrze tą nogę tutaj wystawiłeś, no.
Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Ojejciu, jejciu. Jejciu, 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 rzut rożny. Nie miej większej głowy. Jest dobrze, Kameni, no! Po prostu w każdym odcinku cię chwalę, no.
Za okrążenie bramki rywali będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Ale kolejny rzut rożny to też...
Możemy porównać, mamy statystykę rzutów rożnych obu drużyn. Strzela! O wiele za wysoko nad poprzeczką.
Oj, źle strzelił, źle strzelił. Za wysoko, za wysoko. Dawaj, Kameni.
Trzeba było to lepiej wykorzystać.
Znowu z wodogłowiem, wodogłowie mają. Ale kiwać to koleś się nie potrafi.
Ależ walczą o piłkę.
Oj, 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 kiwać to się on nie potrafi na pewno.
Strata w środkowej strefie boiska.
O!
Czy to wykorzysta?
Aj, wybił, wybił na rożny, ale mamy rożny. Mamy rożny, patrzcie, musimy go wykorzystać, musimy. O Jezu! Co to było? siedemdziesiąta piąta minuta. Muszą się tutaj...
Blisko pole karne.
Nie, nie, nie! Faul był, no, perfidna wśli...
Bradley.
wślizg był.
Ja ci kurde nie pozwolę. Szczurze, nie pozwolę ci.
No strzela!
O, chciał mi takiego gola, jak ja mu strzeliłem na początku.
Kompletnie nieudany. Jak mówią młodzi ludzie, masakra.
Chciał. Widać, że chciał, widać, że chciał. Że zechciało mu się... I z wodogłowiem oczywiście mają lepszą, lepszą, yy... no po prostu mają jakiegoś, nie wiem.
Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu.
Jakiegoś skilla mają. O, biegnij, biegnij.
Piłka w pole karne!
Podnoś się! Dlaczego ty tak wolno się podnosisz z tej murawy?
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Świetnie, nie, nie, świetnie.
Ricardo Alvarez.
Dawaj, ty masz, ty masz dłuższe nogi, człowieku, ty musisz...
Dobre przejęcie w obronie.
To ty musisz być panem tego... Aj, tej piłki, nie, nie, nie oni, no. On mu tam, wiesz, on mu tam wylobuje to. O, czułem to, czułem to, że mu to wylobuje. Dawaj mu tam tą piłkę, dawaj.
Morales.
Ty tam musisz to przejmować, ty tam musisz to przejmować, bo to kurde się nie trzyma. Bierz bramkarz, bierz bramkarz, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. osiemdziesiąta szósta minuta, ale never give up, pamiętajcie, never give up. Gdybyście mieli nawet w ostatniej minucie to strzelić.
Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? Ricardo Alvarez.
Aj, nie udało się dla Alvareza. Ale Kamieni, ty się nie poddawaj, ty się nie poddawaj, ty musisz to wygrać.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok. Zmarnowana okazja. Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
Nie, no ty się tak...
To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole. Ricardo Alvarez. To musi być gol! Piękne uderzenie z woleja. No, pudło nie utrzymał równowagi.
Nie no, poproszę, poproszę o gol, poproszę o gol, poproszę o gol.
Oj, wycieczkę zawodnika z jedną nogą i chyba całkowicie zasłużenie.
Poproszę o gol, dajcie jakąś minutkę czy coś takiego, dajcie minutkę.
Cudowne to piłkarskie powiedzenie. Niewykorzystane okazje lubią się mścić.
Nie graj na czas, no! No żeż...
Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać.
Kurde.
Czytelne podanie, zbyt czy...
Nie, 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 nie.
Właśnie zakończył ten mecz.
Dobrze było, pamiętajcie, never give up i tak wstawiam ten mecz, bo dobre playsy były.